Zajęło to czas. Zajęło to czas, by zrozumieć, kim byłeś. Zajęło to czas, aby dostrzec wszystko, co otrzymała w milczeniu. Zajęło to czas, by zobaczyć, że nie byłaś tylko towarzystwem. Byłaś wsparciem. Byłaś prawdziwym oddaniem. A teraz, gdy ta osoba to dostrzegła, a teraz, gdy zrozumiała, a teraz, gdy serce ciężko ją przytłacza, już jest za późno. Nie błagałeś, nie dramatyzowałeś, nie odsłoniłeś, po prostu pozostałeś, dopóki miałeś siłę. Byłeś tam, gdy ta osoba znikała. Oferowałeś swoją obecność, gdy nie było odwzajemnienia. Persistowałeś, nie wydając się desperackim, a wszystko to z prawdziwego uczucia, z powodu zaufania, z wiary, że pewnego dnia ta osoba się obudzi, ale się nie obudziła, a raczej obudziła się dopiero, gdy zamilkłeś. I teraz ta osoba próbuje wrócić, z posklejanymi słowami, z żalami, które nie zmazują lekceważenia. Ale jest coś, czego ta osoba jeszcze nie dostrzegła. Ty się zmieniłeś. Nie z powodu złości, ale dlatego, że coś się złamało i tak zostało, po prostu zostało. To nie jest zemsta, to jest wyczerpanie. To jest przymusowa dojrzałość. To ten moment, w którym nawet miłość się wyczerpuje. I teraz ta osoba czuje. Czuje brak, czuje nieobecność, czuje to, co oferowałeś, a ona odrzuciła. Ale odczuwanie braku to nie miłość i pragnienie powrotu nie oznacza wiedzy o tym, jak dbać. Ta osoba straciła czas, a czas nie da się przekonać obietnicami. Pamiętasz wszystko. Każdy szczegół, który zignorowali, każdy twój gest, który pozostał w powietrzu. Każdy raz, gdy myślałeś, jestem tutaj, a nikt tego nie widzi. Teraz ta osoba dostrzega, ale ty nie jesteś już w tym samym miejscu. I to jest ból, którego nikt jej nie odbierze. Zajęło to więcej czasu niż powinno. Zajęło to więcej niż było sprawiedliwe. Zajęło to tak długo, że gdy w końcu zrozumiała, nie było już otwartych drzwi. Ta osoba wierzyła, że zawsze będziesz tam, nawet w milczeniu, nawet zraniony, nawet lekceważony. Nigdy nie groziłeś odejściem, nigdy nie stawiałeś się w roli braku, pozostałeś. Nawet gdy wszystko wokół mówiło, by odejść, pozostałeś całkowity, mimo że byłeś widziany w kawałkach. Ta osoba nie zauważyła, albo nie chciała, albo nie wiedziała, albo po prostu zignorowała, bo łatwiej jest zamknąć oczy, gdy czyjeś serce jest otwarte na oścież, a ty byłeś otwarty, dostępny, gotowy. Widziałeś, czułeś, czekałeś, ale nie domagałeś się, bo żądanie nigdy nie było częścią twojego języka, tylko że czas minął i coś w tobie się zmieniło. Cicho, Tak jak wszystko w tobie się zmienia, z ukrytą bólem. A teraz ta osoba nadchodzi. Z inną postawą, z innym spojrzeniem, z innym przekazem, ale z tym samym opóźnieniem. Ona zrozumiała. Tak, zrozumiała. Ale życie nie czeka na świadomość kogoś, kto się spóźnił. A ty już nie czujesz tego samego, nie dlatego, że zapomniałeś, nie dlatego, że się zamknąłeś, ale dlatego, że coś w tobie pękło, a nikt nie był tam, żeby to skleić. Dałeś więcej niż powinieneś i tego nikt nie zrozumie. Bo to, co zrobiłeś, nie da się wyjaśnić. Można to jedynie dostrzec. Można to jedynie poczuć. I tylko ten, kto stracił, teraz wie, co stracił. Ta osoba dziś dostrzega, ale dostrzeżenie przychodzi za późno. Próbuje wrócić do miejsca, które już nie istnieje, szukając śladów tego, czym byłeś. Ale wszystko, co znajduje, to brak. Żaden trwały ślad nie utrzymuje się tam, gdzie brakowało wzajemności. I czujesz to w ciele, w spojrzeniu, w ciężarze wspomnień, które już nie bolą jak wcześniej, ale też nie znikają, pamiętasz, ale nie pragniesz. Pamiętasz, ale nie oczekujesz. Pamiętasz, ale nie wracasz. Bo teraz to, co pozostało, to pewność, że wartość twoja przekracza te czekanie. Ta osoba tęskni. Ale tęsknota to konsekwencja, a nie argument. Tęsknota to echo, a nie wezwanie. Byłeś wzywany tyle razy od wewnątrz. Błagałeś w milczeniu, cierpiałeś w ciszy. Zawaliłeś się, udając, że wszystko jest w porządku i nikt nie widział. Nikt. Szczególnie ta osoba. A teraz ona chce znów cię zobaczyć, ale już nie wie, gdzie szukać, bo to, co było w tobie, już się nie oferuje żadnej próbie. Zamknąłeś drzwi, nie zamykając na klucz, ale zamknąłeś. Nie dlatego, że chciałeś, ale czemu nikt nie wszedł, kiedy było otwarte na oścież? Ta osoba teraz puka, woła, nalega, ale ty patrzysz, bierzesz oddech i myślisz, czy warto znowu otworzyć. I to właśnie wątpliwość krzyczy w tobie. Bardziej niż tęsknota, bardziej niż ból, bardziej niż jakiekolwiek wspomnienie. To strach przed zagubieniem się na nowo, próbując uratować kogoś, kto zrozumiał swoją wartość dopiero, gdy już było za późno. Bo ta osoba teraz czuje, ale ty już się tam nie czujesz. I to najbardziej boli ją, nie ciebie. Bo ty się nauczyłeś. W najgorszy sposób, ale się nauczyłeś. Zrozumiałeś, że miłość to nie wszystko, że obecność nie gwarantuje trwałości, że oddanie bez odwzajemnienia wyczerpuje nawet najbardziej kochających. I ty się wyczerpałeś. Odtworzyłeś się w milczeniu. Rekonstrukcja w twoich własnych nieobecnościach, w samotności, której nikt nie zrozumiał, w pustkach, których nikt nie próbował wypełnić. Ta osoba chce wrócić do czasu, gdy jeszcze czekałeś, ale ten czas już nie istnieje. Teraz dostrzegasz. Dostrzegasz wszystko. To, co było, to, co w trakcie, to, co po.
Dostrzegasz, jak bardzo byłeś ślepy, próbując dostrzec dobro w kimś, kto widział tylko własne odbicie. A kiedy dostrzegasz, nie ma powrotu. Nie można tego nie widzieć. Nie można tego nie zrozumieć. Dusza zmienia kolor. Serce uczy się chronić. Nie trzymasz urazy, nie nosisz złości. Nosisz rozumienie, nosisz jasność. Ta osoba to czuje. Czuje twoją pewność, czuje twoje milczenie. Czuje, że coś w tobie stało się mocne i próbuje to przebić słowami, ale słowa nie leczą nieobecności i nie zakrywają dziur stworzonych przez lekceważenie. Ta osoba teraz żyje z tym, co ty przeżyłeś w milczeniu. Czuje to, co ty czułeś, cierpi z tego, co ty ukrywałeś, pragnie tego, co ty ofiarowałeś, a ona odrzuciła. Ale teraz nie chodzi o nią. Już nigdy nie będzie. Teraz chodzi o ciebie, o pokój, który zbudowałeś, o wewnętrzną przestrzeń, która nie akceptuje już minimum. Nie chcesz zemsty, nie chcesz niczego udowadniać. Nie chcesz, by ta osoba cierpiała, ale również nie zamierzasz wracać, bo ponieważ wiesz całym ciałem, że już nie chodzi o to, co chcesz, chodzi o to, co zasługujesz. A ta osoba nie zasłużyła na ciebie, kiedy był na to czas. Trzymałeś się mocno, więcej niż powinieneś, więcej niż ktokolwiek inny by to zniósł, a nikt nie widział, bo kto kocha w milczeniu, cierpi niewidocznie. Ta osoba widziała tylko to, co było łatwe, co było wygodne, co nie wyzwalało ego, ale ty, ty byłeś niewygodą i prawdą. Byłeś lustrem, które nie kłamało. Byłeś miłością, która nie odrzucała. I dlatego zostałeś odrzucony, jak wszystko, czego się nie rozumie. Teraz ta osoba próbuje powiedzieć, że czuła, ale czucie później nic nie naprawia. Czucie później nie zwraca czasu, który spędziłeś zadając sobie pytania, czy to ja jestem problemem? Czy zbyt wiele wymagam, pragnąc być dostrzeganym? A teraz to ta osoba pyta. Ale ty już nie masz więcej odpowiedzi. Wydałeś wszystkie, próbując się wytłumaczyć, próbując uzasadnić swoją obecność, próbując dopasować się tam, gdzie nikt nie zwracał uwagi na twoją obecność. Dziś ta osoba chce wyjaśnień, ale ty masz tylko ciszę, a twoja cisza teraz nie jest ucieczką, to odpowiedź. To najbardziej bolesna odpowiedź, jaka istnieje. Pustka pozostawiona przez kogoś, kto był cały i nie został dostrzegnięty. Ta osoba dziś czuje strach. Strach przed utratą ciebie na zawsze. Strach przed tym, że już nie usłyszy wszystko w porządku, które mówiłeś, nawet gdy nic nie było w porządku. Strach, że odepchnęła zbyt daleko kogoś, kto tylko chciał zostać Ale to już nie twoja odpowiedzialność, aby złagodzić ten strach. To już nie twoja funkcja, aby przytulić kogoś, kto cię odepchnął. Płakałeś tyle, próbując ochronić coś, co się rozpadało. Obwiniałeś się za to, że nie potrafiłeś utrzymać na nogach czegoś, co zawsze było w rękach innej osoby. Ale teraz dostrzegasz. Dostrzegasz z taką jasnością, która boli, ale uwalnia, że tego, co brakowało, nigdy nie było ciebie. Brakowało oddania. Brakowało wzajemności. Brakowało odwagi po drugiej stronie, a teraz brakuje ciebie. Ta osoba czuje, ale czuje samotnie. I jaka ironia, prawda? Kto sprawił, że czułeś się samotny? Teraz tonie w swoim własnym porzuceniu. Nie z powodu kary, ale z powodu konsekwencji. Byłeś konsekwencją przez cały czas. Teraz ta osoba też nią jest. Ale już nie nosisz tego bólu. Już nie. Spojrzałeś ponownie w lustro i zauważyłeś, osobą, która została do końca, byłeś ty. Walczyłeś sam za dwóch, a ta osoba nie zrobiła nawet minimum za jednego. I mimo to nie pragniesz zła. Nigdy nie pragnąłeś. Czego pragnąłeś? Było proste. Było prawdą. Było obecnością. Było kimś, kto spojrzałby na ciebie i powiedział: widzę cię. Ta osoba nigdy nie powiedziała. Albo powiedziała za późno, albo powiedziała bez uczucia, albo powiedziała tylko po to, by cię zatrzymać, gdy już cię straciła. A teraz nie ma cię już tam. Nie w ten sam sposób. Nie z tym samym blaskiem w oku. Nie z tą samą ślepą oddaniem. Jesteś bardziej trzeźwy, bardziej stanowczy, bardziej świadomy tego, kim jesteś i kto zasługuje na to, by zostać. Ta osoba to czuje i być może po raz pierwszy czuje wszystko, co ty czułeś. Każdą ciszę, każdą pustkę, każde wszystko jedno, które słyszałeś. Tylko teraz. Nie wracasz z litości, nie otwierasz rany, która tak długo się goiła. Jeśli chce twojej obecności, będzie musiała na to zasłużyć. Będzie musiała pokazać. Będzie musiała poczuć ciałem to, co ty przeżyłeś duszą. I nawet wtedy, no być może to nie wystarczy, bo są bóle, które uczą i są lekcje, które wymagają straty. Byłeś lekcją tej osoby i może to wszystko, czym potrzebowałeś być. Ta osoba być może myśli, że wszystko może wrócić do tego, co było, że szczere przeprosiny naprawią szkody, że tęsknota sprawi, że zapomnisz, co przeżywałeś, próbując być wystarczający. Ale to się nie wróci, nie w ten sposób. Bo gdy kochałeś, kochałeś bez zastrzeżeń, a gdy się wycofałeś, było to z tym, co pozostało z ciebie tam. To nie była gra, to nie był duma, to była wyczerpanie. Ta osoba nie wie, co to znaczy oddać się tak, że nie pozostaje nawet dźwięk własnego głosu w piersi. Ale ty wiesz, pamiętasz. Pamiętasz noc, kiedy płakałeś cicho, żeby nie przeszkadzać. Pamiętasz o nieprzeczytanej wiadomości, zignorowanym geście, niezrozumianym milczeniu.
Próbowałaś. Próbowałaś tak bardzo, że się zmęczyłaś. Próbowałaś tak bardzo, że się zgubiłaś. I dziś, nawet z sercem mocniejszym, wciąż czujesz ciężar tego, co nie miało powrotu. Nie dlatego, że chcesz to na nowo otworzyć, ale dlatego, że prawdziwe rany się nie zacierają, one się integrują. Ta osoba być może sądzi, że wciąż może dotknąć cię w ten sam sposób, ale nie może, bo dziś jesteś złożona z krawędzi, z granic, z blizn, których nikt nie widzi, ale które kształtują każde słowo, którego nie wybierasz, aby powiedzieć. Nie chcesz się mścić, nie chcesz niczego udowadniać. Nie musisz pokazywać, że sobie poradziłaś. Po prostu idziesz dalej. I to jest teraz największa różnica. Już nie potrzebujesz powrotu. Już nie musisz być rozumiana, bo jeśli ta osoba nie dostrzegła cię, gdy byłaś cała, to także nie zasługuje na to, by dotrzeć do ciebie teraz, gdy się odbudowałaś. Ta osoba pragnie tego, kim byłaś, ale to, kim byłaś, już nie istnieje. Istnieje coś nowego w tobie, coś bardziej wyważonego, bardziej dojrzałego, bardziej świadomego. A ta nowa wersja ciebie nie mieści się już w relacjach, które nie potrafią dać wsparcia. Nauczyłaś się. A płacenie ceny za własną wartość to droga bez powrotu. Ta osoba teraz płacze, ale gdzie była, gdy to ty krwawiłaś? Ta osoba pisze teksty, próbuje stawiać piękne słowa, usiłuje znów się pojawić. Ale gdzie była, gdy prosiłaś o uwagę swoimi oczami? Teraz to nie ma znaczenia, bo ta osoba próbuje zbliżyć się do miejsca, które sama zniszczyła. A to, co zostało zniszczone przez lekceważenie, nie może być odbudowane obietnicami. Czujesz to, czujesz w ciele, czujesz w spojrzeniu, które już nie błyszczy w ten sam sposób, gdy słyszysz to imię. Czujesz, gdy odpowiadasz grzecznie, ale z dystansem. Czujesz, gdy już nie czujesz. I to jest to, co cię zaskakuje. Ile już nie pragniesz jak dawniej. Dostrzegasz siebie inną, bardziej wybredną, bardziej uważną, bardziej chroniącą siebie, bo teraz wiesz, nie każda miłość to schronienie. Nie każda prośba o przebaczenie to przemiana. Nie każda tęsknota zasługuje na odpowiedź. Ta osoba oddaliła się od ciebie, kiedy jeszcze był na to czas. A teraz próbuje cię odnaleźć w niewłaściwym momencie. Ale ten właściwy moment był dawno temu. Moment twojego oddania. Moment twojego zignorowanego gestu. Moment twojego czekania. A ten czas minął. Czy doświadczyłeś już tego zerwania? Tego, które nie wydaje dźwięku, ale zmienia wszystko? Ta osoba tęskni za tobą, ale nie odczuwa twojej obecności. Bo to, kim byłeś, już jej nie jest znane, a to, kim się stałeś, nie jest już dostępne w ten sam sposób. Dziś dbasz o siebie. Nie dlatego, że jesteś egoistą, ale z potrzeby przetrwania. Chronisz to, co pozostało z ciebie, po tym jak oddałeś się w całości komuś, kto potrafił tylko wykorzystać połowę.
I ta osoba nie ma już więcej swobodnego dostępu do tego terytorium. Ona czuje, ale czucie nie odbudowuje. Czucie nie zwraca utraconego czasu. Czucie nie przywraca tego, co zostało odrzucone. A ty nie masz już obowiązku otwierać drzwi dla kogoś, kto zamknął okna. Możesz nawet słuchać, możesz nawet z czułością wspominać, ale nie musisz wracać. Bo powrót tam, gdzie zostałeś zignorowany, to zdrada samego siebie. A ty już za dużo razy zdradziłeś siebie, próbując utrzymać to, co było tylko twoje. Ta osoba teraz żyje z nieobecnością, którą sama stworzyła, a ty żyjesz w pokoju, który zbudowałeś potem. Nic z tego nie jest o karze. Chodzi o postrzeganie. A kto dostrzega późno, musi się zmierzyć z nieobecnością, której już nie da się wyjaśnić. Wiesz o tym. I teraz jest twój moment, aby głęboko odetchnąć, aby zamknąć cykle z obecnością, aby uczcić swoją własną podróż, aby przestać prosić o pozwolenie, by istnieć. Ta osoba będzie cię pamiętać wiele razy, w nocach, kiedy świat będzie przytłaczający, w chwilach, kiedy wszystko, co było próżnością, nie będzie miało już żadnego znaczenia. A ty będziesz w pokoju, bo mimo zranienia zrobiłeś to, co słuszne. Kochałeś, zostałeś, walczyłeś i na końcu to zawsze wygrywa. Jeśli ta wiadomość dotarła do twojego serca, podziel się nią z kimś, kto także potrzebuje to usłyszeć. Kimś, kto stara się zrozumieć, dlaczego nie jest już tym samym po tylu próbach miłości tam, gdzie panowała jedynie cisza. Zapisz się na kanał. Tutaj mówimy to, czego świat boi się skonfrontować. Zostaw lajka, jeśli to dotknęło miejsc, gdzie nikt zazwyczaj nie zagląda. I skomentuj tutaj, co czujesz, gdy ktoś dostrzega cię dopiero po tym, jak już cię nie ma. Twoja historia ma znaczenie. Twój ból ma imię. A twoje uzdrowienie zaczyna się, gdy przestajesz wracać tam, gdzie już na ciebie nie czekają.